Teorie konspiracyjne od pewnego czasu cieszą się niezwykłą popularnością. Najczęściej dotyczą one sekretów ukrywanych przez rządy, jak obecność kosmitów, czy plany zmierzające do stworzenia tak zwanego nowego porządku świata. Nie mniejszymi kontrowersjami odznacza się także religia chrześcijańska i Watykan, który wiele osób oskarża o tajne powiązania z mrokiem i wiele innych przerażających sekretów. Ludzie zastanawiają się, skąd w Watykanie tak wiele elementów zupełnie innych religii, jak obelisk, który ma ogrom powiązań z okultyzmem i kultem innych bogów. Spore emocje wzbudziła też szopka w Watykanie, która zawierała elementy związane z kosmosem i astronautami, a niektórzy uważali, że nawet satanizmem. Wciąż niemało emocji wywołuje też bardzo dziwna rzeźba, która stoi w Watykanie, a przedstawia planetę Ziemię, w której jest jeszcze inna planeta. Warto wspomnieć, że już starożytne cywilizacje wierzyły, że istnieje tak zwany drugi świat pod ziemią, w którym żyją tajemnicze istoty. Ale takie myślenie to nie tylko kwestia dawnych cywilizacji, ale też naszej. Nie można w tym miejscu więc nie wspomnieć o pilocie i admirale Richardzie Byrdzie, który, jak twierdził, przez przypadek lecąc nad Antarktydą, wleciał do wnętrza Ziemi i widział tam tajemnicze zwierzęta jak mamuty, ale też spotkał ludzi, którzy ostrzegli go, że jeśli człowiek nie zaprzestanie prac nad środkami energetycznymi, to Ziemię spotka coś strasznego. Pilotowi wyznano, że ludzie zaczęli manipulować energią, która nie jest dla ludzi. Przekazano mu, że nasza rasa jest cały czas przez nich obserwowana. Gdy admirał powrócił i opowiadał tą historię, został uznany za osobę chorą psychicznie i był wiele razy wyśmiany. Amerykańskie władze wiele razy informowały, że teorie Byrda są wyssane z palca. Warto jednak wspomnieć, że kilkanaście lat później na Antarktydę ruszyła misja, w której udział wzięło tysiące amerykańskich żołnierzy, a dowódcą tej misji był właśnie Richard Byrd, pilot, który został wiele razy wyśmiany i wyszydzany, że opowiadał o istnieniu tajemniczej cywilizacji w środku Ziemi i wejściu do ich świata, które znajduje się na Antarktydzie, a teraz zostaje wysłany na Antarktydę jako dowódca wielkiej misji. Czy ta misja miała na celu kontakt z istotami z wnętrz Ziemi? A może coś o wiele gorszego? Nigdy tego nie wyjaśniono.
Oficjalnie misja ta miała na celu sprawdzenie, jak technologia funkcjonuje w niesprzyjających warunkach Antarktydy, ale o tej misji wypowiedział się na przykład pan Bert, który powiedział, że jest to misja wojenna. W świetle tej historii tym bardziej tak wiele kontrowersji wywołuje rzeźba Ziemi, która stoi w Watykanie. Po co taka rzeźba w Watykanie? Nic dziwnego, że takim rozgłosem cieszyły się filmy pod tytułem Anioły i Demony czy Kod Da Vinci, które opowiadają właśnie historię o spiskach na tle religijnym. Czy to tylko zwykłe filmy, a może jest w tym coś więcej? Warto wspomnieć, że wiele osób łączy religię z ogromem sekretów i tajemniczych przekazów, jak na przykład na licznych obrazach religijnych, gdzie wiele osób dostrzega podobieństwa z pozaziemskimi istotami. Ale to nie wszystko, bo w tym miejscu warto wspomnieć o tajemniczym obrazie Ostatnia Wieczerza, stworzonym przez wybitnego malarza i odkrywcę Leonarda da Vinci. Dzieło to od lat podziwiane jest za naturalność i głębię, jednak oprócz piękna obrazu wiele osób fascynowała w nim tajemnica, którą ma rzekomo zawierać.
Straszna prawda o filmach Harry Potter wyszła po latach. Fani nie mogą w to uwierzyć. Link do filmiku na ten temat w opisie.
Zagadkę tą miała rozszyfrować badaczka Sabrina Sforza Galizia, która odkryła, że na sklepieniu znajdującym się za postacią Jezusa ukazane są trzy herby, natomiast pod nimi widnieją litery. Jak twierdzi pani Sabrina, jest to trudna do odszyfrowania zagadka, której zrozumienie zajęło kobiecie wiele lat, ale w końcu się udało. Badaczka twierdzi, że obraz zawiera matematyczno-astrologiczną zagadkę, której rozwiązanie według zapisów Leonardo da Vinci miało ukazywać czas, gdy nastanie nowy początek ludzkości, czyli coś, o czym mówi Apokalipsa. Biblia w rozdziale o Apokalipsie mówi o czasie, gdy stara ziemia przeminie, a powstanie nowa, bez grzechu, na której będą ludzie czyści i bez grzechu. Badaczka twierdzi, że obraz zawiera liczne przesłania dotyczące tajemniczej daty końca świata, ale też tego, jak się świat skończy. Badaczka twierdzi, że nad oknem znajduje się zagadka, według której świat zakończy się przez działanie wody, a rozpocznie się to dwudziestego pierwszego marca cztery tysiące szóstego roku.
Straszna prawda o filmach Harry Potter wyszła po latach. Fani nie mogą w to uwierzyć. Link do filmiku na ten temat w opisie.
Straszna prawda o filmach Harry Potter wyszła po latach. Fani nie mogą w to uwierzyć. Link do filmiku na ten temat w opisie.